Dzień dobry, vlogu numer 11. Jedziemy do pracy, bo tu się idzie do dentysty do Gliwic, a mnie jedzie zabrać do biura. No, proszę, odśnieżone auto, zagrzane dla żonki,
No ba.
czyli można wsiadać.
Wszystko zrobione, tak jest, można wsiadać.
Zaczynamy dzionek.
Dzień dobry wszystkim.
Wojci, co robisz?
Jak zawsze w telefonie siedzę.
Ruszamy do domu. Robimy obiadek. A ja dzisiaj mam babski wieczór. Przychodzi do mnie moja koleżanka i będziemy sobie plotkować, bo się już dawno nie widziałyśmy. Pić grzane wino i jeszcze może zobaczymy. Jak będzie nam się chciało, to zrobimy sobie jakieś kosmetyczne zabiegi, a jak nie, to dzisiaj tak na spokojnie. Wojtek też dzisiaj wychodzi. Zostawia mnie. Idzie sobie też na męski wypadzik, ale wybaczę. Wróciliśmy z Wojtkiem z zakupów i słuchajcie, padliśmy. Nie wiem, mi wyłączyło w ogóle dzisiaj chyba wtyczkę z kontaktu. Weszliśmy do domu, zrobiliśmy szybko obiad, zjedliśmy i jakoś tak obydwoje odpłynęliśmy i obudziliśmy się godzinę przed tym, jak moja koleżanka miała do mnie przyjść tutaj <laughs> na to grzane wino, co wam wcześniej mówiłam. Więc w takim popłochu żeśmy wstali, bo Wojtek też się umówił, też wychodził, więc szybko posprzątaliśmy. Dlatego vlog dzisiaj chyba nie będzie za długi. <laughs> Dlatego, że tak naprawdę po pracy 2 godziny prawie zleciały nam na spaniu. Ja nie mam tak w ogóle, nie wiem, macie coś takiego, że w ciągu dnia was nuży i śpicie? Ja na przykład nigdy tak nie miałam. Nienawidziłam spać w ciągu dnia, w ogóle nie potrafiłam, chyba że byłam chora, bardzo chora, leżałam rozłożona w łóżku, no to wtedy tak, no to jakby siła wyższa, ale tak nigdy nie czuję potrzeby, żeby nawet resetować się w ciągu dnia, nabierać energii i spać. A dzisiaj po prostu wyłączyło mi. Tak samo Wojtuś. Ja Wojtuś lubi pospać, więc Wojtuś się przytulił i też zasnął. Zdążyłam jeszcze tylko te resztki tych iglaków, co miałam tu na podłodze, musiałam coś z nimi zrobić, więc założyłam kurtkę i wyszłam, pomimo że jest ciemno, na balkon je powtykałam. Te gałązki tam, gdzie trzeba. Pokażę Wam, choć nie za bardzo będzie to widać. Pokażę Wam jutro w ciągu dnia. A tam, nie no, nic nie widać, kompletnie nic nie widać. Oprócz naszych pięknych lampek to nic nie widać. Więc pomimo moich szczerych chęci, że chciałam dzisiaj również Wam pokazać, co robiliśmy, dzisiaj praktycznie nie robiliśmy nic takiego ciekawego.
Kochani, siadam do montowania tego vlogmasa, ale w nim za dużo dzisiaj nie będzie, bo przez naszą poobiednią drzemkę niestety parę planów, które miałam, nie zrealizowałam, więc musicie mi wybaczyć. Koleżanka u mnie była, bardzo przesympatyczny wieczór. Brakuje mi takiego spotykania się ze znajomymi, bo w Łodzi to było prawie codziennie, a tu w Krakowie niestety już troszeczkę inaczej to wygląda, ale bardzo fajnie. Porozmawiałyśmy sobie, wypiłyśmy winko grzane, poplotkowałyśmy, więc bardzo, bardzo fajny czas. Ja czekam na Wojtusia, gdyż Wojtuś jeszcze nie wrócił ze swojego męskiego wieczoru. Obawiam się, że jutro będzie mieć problem ze wstaniem, gdyż musimy wstać przed 8 rano, dlatego że jutro będziemy mieć bardzo fajny, ciekawy dzień. Zabieram Was ze sobą, więc jutro pewnie vlog też będzie bardzo późno wrzucony, bo nie wiem, kiedy będę mieć jeszcze czas go, żeby go zmontować, ale obiecuję, że spróbuję go jutro wrzucić. Tylko pewnie późno wieczorem. Pokażę Wam, jak sobie ustroiliśmy mieszkanie, bo już w sumie dokończyliśmy wszystko. Więc nasza choineczka, tu mamy miskę ze słodyczami i dwa potwory ciasteczkowe. Ciastka ze Shreka. Tutaj mamy taką ozdobę. Tu na naszym stoliczku mamy takie świeczuszki. Tu kojarzycie już chyba to. Kupiliśmy sobie taki fajny kalendarz właśnie pasujący. To jest to, co w Łodzi kupiłam w Castoramie z rodzicami. I nasz balkonik. Dzisiaj go zdążyłam przybrać, zanim przyszła koleżanka, ale nie widać. Może bardziej Wam pokażę w ciągu dnia. Tam są iglaczki powsadzane, bombeczki. Nie wiem, czy cokolwiek teraz tam iglaczki dojrzycie. Tu na choineczce mamy taki koralikowy łańcuch. Tak to wygląda. Trochę śniegu leży. Mam nadzieję, że spadnie go jeszcze więcej, gdyż jutro jedziemy do Zakopanego na jeden dzień, ale jedziemy na kulig i ma spaść dużo śniegu. Więc liczę na to, że rano się obudzę i będzie biało. Dziękuję za ten vlogmas i do zobaczenia jutro.